Dzisiaj Stumble Guys, ale nie mogę, e, widzowie, dotknąć koloru miętowego na mapie Monopoly, a widzowie, to będzie naprawdę ciężki odcinek, więc oglądajcie do samego końca, bo będzie dużo się działo, a miętowy jest prawie wszędzie, na przykład ja teraz stoję częściowo na miętowym, ktoś mnie zaprasza, ale ja nie dołączam i widzowie, zaczynajmy. E, Na początek chciałem zakręcić e, darmowym kołem szczęścia, bo mamy do otworzenia, więc widzowie, subskrybujcie kanał, tak jak widzicie teraz na ekranie, a my kręcimy. O kurcze. Gdyby był Feniks lub Retrogal, to bym już się cieszył. I okej, wykonałem w ogóle jakąś misję z zakręceniem kołem, widzowie. E, Więc odbieramy sobie. E, No i nie jesteśmy blisko bardzo, jesteśmy blisko emotki zaczepki, ale widzowie, w takim razie kręcimy drugim kołem szczęścia. To może teraz mi się coś epickiego uda wydro- wydropić z tego koła. Błagam. No serio, znowu żetony, o Boże. Nie. No dobra, widzowie, więc w takim razie za piętnaście minut kolejne koło. Chciałbym mieć tego Feniksa i Glass Lion Beasta, ale mój ulubiony skin z tego koła to chyba Bolt. Wiecie, ten najstarszy Bolt. E, no ale tak, e, dobra. Ogólnie takich mityków mi, widzowie, brakuje, więc mega malutko, bardzo mało. E, ale okej, e, zagramy sobie może na wydarzeniu Monopoly Madness tym razem, aby pozdobywać resztę nagród, bo jestem już na dwudziestym pierwszym poziomie w nagrodach, więc jeszcze trochę tam poziomów mi tutaj brakuje. E, ale widzowie, e, tak, ogólnie przed nagraniem e, odblok... Nie no, już wczoraj odblokowałem skin hotela. E, Ale też, widzowie, chciałem wam powiedzieć, że jak e, dotknę koloru miętowego, to muszę robić emotkę zaczepki. Nie odpadam, ponieważ e, koloru miętowego jest za dużo na mapce Monopoly. Zobaczcie, na przykład e, od razu się respię na tym, widzowie, od razu się respię na kolorze miętowym. No, więc będzie ciężko, okej. Od teraz nie mogę dotykać, czas start, więc widzowie, let's go. E, może jak się tak piłką tepnę, dobra. Teraz lecimy tutaj. Okej, to jest taki niebieski, to nie jest miętowy jak coś. O, ale tutaj jest miętowy, co dotknę tego różo. O, dotknąłem miętowego, dobra, więc muszę robić, widzowie, emotkę zaczepki. <gasps> Wskoczyłem po czyjejś głowie, nice, dobra, udało się. Okej, teraz, widzowie, przejdę se górą, żeby nie dotykać pod żadnym pozorem koloru miętowego. O kurczę, miętowego jest... Cała pra praktycznie ta podłoga jest, słuchajcie, w kolorze miętowym. Więc będzie naprawdę, będzie mega ciężko, zobaczcie, ale przejdę się po tej ulicy może. E, może tak to zrobię, że po tej ulicy se tak przejdę, widzowie. E, no mam nadzieję, że uda mi się bez dotykania koloru miętowego ogólnie to przejść. Dobra, tu mamy jakąś trampolinę, więc skorzystajmy se z niej.
Dobra, mamy skocznię. Mamy skocznię. Dobra, skoczyłem. Okej, i teraz, widzowie, przejdziemy sobie tędy, żeby nie dotykać koloru miętowego, a poza tym tędy jest szybciej i łatwiej. E, ej, gdzie ja utknąłem? Nie wiem, dobra. E, wskakuję na dach, widzowie, teraz. E, na dach wskakuję. Ej, myślałem, że tego miętowego jest więcej, a się okazało, że nie jest aż tak trudno. E, więc bym mógł od razu wydawać, ale już tak zaplanowałem, że będę tylko emotkę zaczepki używać. Dobra. Czekam, no. Dobra, już przejdę, widzowie. Chyba nie wiem, czy dotknąłem, ale chyba nie, nie wiem. Nie wiem, nie patrzyłem. Ale dobra, widzowie, e, lecimy. E, I zobaczymy, zobaczymy, co teraz nam się trafi ciekawego. Mam nadzieję, że to coś dobrego nam się trafi. Trafiło nam się Botbash, kurczę, ej. Właśnie też na innych mapkach również nie mogę dotykać koloru miętowego, ale tu na Botbashu jest zielony, nie miętowy. Na Blockdashu chyba nie ma miętowego, z tego co mi się wydaje. Nie ma miętowych bloków ani nic. Ej, nie wiem, czy Mo- Monopoly mapa jest jedna mapka z kolorem miętowym. Ej, ktoś ma tego szklanego skina. Co jest? Dobra, nie wiem, okej. Ja znam dobrą taktykę na blok na Botbashu. Kurczę, ej. Co? Dobra. Ej, ja teraz normalnie przegrałem, dobra. A może dołączę do kogoś? Dobra, dołączyłem, widzowie, gramy teraz w Endless Block Dasha, by po prostu zobaczyć, jaką uda mi się falę ogólnie tutaj e, zrobić, ponieważ mój rekord z tym gościem, co teraz będę grał, to był, widzowie, jakiś, em, to były jakieś, nie wiem, trzysta, no trzysta osiemdziesiąt pięć fal to, ja przepraszam, trzysta osiemdziesiąt dwa fale to mój rekord, więc próbujemy teraz to zrobić. A jak dojdę do siedemdziesiątej fali, to, widzowie, robimy yy, przyspieszenie, a mam nadzieję, że to się nie stanie. Nie no. Dobra, ja chcę pobić te trzysta fal. Dobra, więc lecimy, Crash T E S R. Boom. E, dobra, widzowie, więc let's go. Dobra. E, w ogóle on ma te kroki tych czapek. On ma kroki czapek, a widzowie, ja... Ej, w ogóle ktoś dołączył. Joker S I A jeden. Nie znam tego, nie znam typa, ale ja chyba też kiedyś z nim grałem, nie wiem. Dobra, widzowie, więc let's go. O, on mnie tutaj przytula, nice. Dobra, więc ja używam emotki piłki. Oglądajcie do końca, bo naprawdę nie wiadomo, co jeszcze się może stano, zdarzyć tutaj. Więc oglądajcie do końca, bo Block Dash jest naprawdę superkową, superową mapą i no po prostu mega fajny jest, więc oglądajcie do końca.
A, pamiętajcie, nie mogę dotknąć koloru miętowego. A to są zielone bloki, ale chyba na Block Dashu nie ma miętowego. Więc tylko raz se zagraliśmy w mapę Monopoly, chyba że szybko ktoś odpadnie. No i po prostu drugi raz se zagramy, chociaż nie sądzę. Ja tak myślę, że gdzieś do pięćdziesiątej fali lub powyżej mogę dojść z tym typeczkiem. Serio, bo my jesteśmy mega dobrzy i mega dobrze też sejwujemy. Mega dobrze. Dobra, więc let's go. Okej, używamy emotki zaczepki i lecimy, widzowie, lecimy. Bo musimy zdobyć rekord. Dobra, on, on przeniknął, on przeniknął przez bloki. No i nice. Czy tamten gościu odpadnie? Odpadł. No nie jest niestety aż tak za dobry. O, przejdzie, przeszedł, przeszedł. Więc jest git, widzowie. Jest git, na razie wszyscy żyją. No oprócz tamtego typka, wiadomo, i oprócz botów. Yy, w sensie, no. Na razie my, my żyjemy, więc jest git, dobra. On mi tu rozbił, a wcześniej ja mu rozbijałem, no to nice, no to sprawiedliwie. Dobra, ja tu rozbijam. Dobra, ej, ale y, ładnego maskina, on jest chyba z turnieju, a wiecie, na którym poziomie ja jestem? Napiszcie w komentarzach, na którym poziomie wy jesteście ogólnie w turniejach, bo ja ogólnie w turniejach jestem tak, widzowie, no... E, jestem tak na siedemnastym poziomie chyba. Y, o kurczę, nie chcę tak za długo nagrywać, ponieważ mi się może automatycznie nagrywanie wyłączyć, więc jak będzie dziesięć minut odcinka, to ja po prostu chyba, widzowie... O, przeszedł to. To ja chyba po prostu... No wiecie, to mi się automatycznie może yy, nagrywanie wyłączyć, to gdy będzie dziesięć minut odcinka, to ja cięcie zrobię w aplikacji, nie przez CapCuta, bo właśnie tak jak mówię, no. Yy, dobra. Let's go tutaj, okej. Uuu, ale ładnie przeżył gość. Dobra. No, wskakujesz. Kurczę, czy nie wskakuję? Dobra, wskacz, wskoczył, dobra. Let's go. Okej, pięknie. O, dobra. Okej, mamy trzydziestą falę, więc jeszcze razy dwa, no dru, dwa razy tyle. Nie no, tak na serio to widzowie, dziesięć razy tyle i pobiję mój rekord, a dwa razy tyle do cięcia zostało. E, Więc lecimy, ja tu drogę stworzyłem. Skakuj.
O! Dobrze! Przeżyłem, nice. Okej. O nie. O, o, myślałem, że przegra, ale przegra? Czy przeżyje? Przeżył gość, dobrze. Dobrze. Okej, ja tu zrobię nam przejście, widzowie. Jeszcze tak minutę i kończę, w sensie, że kończę z cięciem, nie z nagrywaniem. Yy, ale nie ma tu chyba miętowego koloru, ale nudny odcinek, widzowie, nie oglądajcie. Nie no dobra, możecie obejrzeć w całości, ale nudny jest. Yy, bo tu nic się praktycznie nie dzieje, gramy tylko w Block Dasha, graliśmy w Monopoly bez dotykania koloru miętowego, a teraz gramy w Block Dasha. I te, na wszystkich mapach nie mogę dotykać koloru miętowego. Ej, czy mi się tylko zdaje, czy na mapie, jako jedynej na mapie Monopoly jest kolor miętowy? Czy nie? Bo ja serio tego nie mam pojęcia. Dobra, mamy czterdziestą pierwszą falę, widzę, że mi się ping trochę zacina. O kurcze, dobrze.